Da, co tam na głównej? Piosenka Friz i Masny Ben i Jomamale.
Tor. 10 złotych.
Same piosenki. Dzięki, Tor. A, nie wiem, czy wiecie, ale była wpadka u Mini Majka. Mini Mike wie, jak dobrze zacząć nowy rok, dlatego pokazał fujarę Tromby u siebie na odcinku.
Tosiek. 5 złotych.
I to zdjęcie już tam hula w internecie. Ja już mam ściągnięte. <laughs> Nie, ja Trombę lubię. Nie będzie dokuczania.
Witam po raz trzeci w dzisiejszym odcinku. Po raz trzeci nagrywam ten odcinek, byłem chory i były małe opóźnienia, więc nie mogłem go nagrać. Więc go nagrywam dzisiaj. W dzisiejszym odcinku będziemy kupywać prezenty ekipowiczom na litery ich imienia z okazji świąt, więc
Ale zobaczcie, wystarczy pokazać Fiutka na... Nie mówię, że Mini Mike. Że Mini Majka, tylko że Fiutka, no tam innego członka ekipy. O, członka ekipy. Wystarczy pokazać członka ekipy i od razu karta na czasie. Widzicie, jak to jest? A ostatnio mówiliśmy, że słabo idzie temu Mini Mike'owi. No już od razu lepiej w algorytmie.
możemy ruszać powoli na zakupy, więc zapraszam wszystkich serdecznie na ten zajebisty, fajny odcinek. Zacznijmy od Krzysia. Nie od Krzysia, tylko Kamil. Kamil na literę K ma kubek dostać z kondomami. Dziękuję bardzo. Gdzie macie kubki?
Na końcu na kuchni.
Dziękuję bardzo. Elegancki.
<laughs> Kurde, no.
Fryz.
Fajny kubek.
5 złotych.
Ale ten jest dobry, no. Ten jest git, ten jest.
Ten jest mega fajny. To jeszcze byśmy potrzebowali do tego kubka. Zapytacie pani, czy nam go ładnie zapakuje. Okej, gdzie to jeszcze? Dwie łyżki dla Łukasza. Do widzenia, miłego dnia. Dla Karola kupimy książkę, bo jest na K. A on dużo czyta ostatnio. Ciekawe, czy Kamasutrę czytał. Dla Jakuba Patyckiego kupimy jęgę. Dzień dobry, ja mam takie pytanie. Ma pani jęgę?
Tor.
Może być ta, klasyczna.
5 złotych.
Dobra, niech będzie ta. O, dobra. Dla Krzysia można wziąć jeszcze karty.
Ale to są zwykłe karty? Takie do gry po prostu?
Nie. No, to jest takie...
Że wygrałem złotego Sergiusza w plebiscycie Unitro. Jakiego?
Te są
No Jupek, tak.
No
zwykłe, tak.
No ale to są
zwykłe, zwykłe. To
Jakie tam były kategorie, to nie wiem nawet.
git, to fajne, fajne, no.
z polskiej reprezentacji. Dobra, to będzie tyle, jak coś. Karol dostanie książkę. Dobra, Kamasutrę potrzebujemy. Tylko jak to pani powiedzieć, że potrzebujemy książkę Kamasutrę? Ej, Kamasutrę. Nie macie czegoś takiego? Dobra, to musimy mu kupić coś innego.
To problem. Czyli po prostu książka.
To wygląda ładnie.
No, jeśli jeszcze nie czytał, myślę, że będzie okej.
Dobra, kupiłem mu dwie książki. Jedną to se, może się nią kiedyś pochwali, to wam nie będę pokazywał, to nie dla dzieci. A drugą to wam pokazałem. Potrzebujemy dwie rzeczy, maseczki na twarz i maskarę.
Ale nie ma sztucznych rzęs?
Nie wiem, ale...
No właśnie, dziewczyny nie mają doczepionych rzęs?
To dla Marcysi.
No właśnie, nie ma teraz Marcysia?
Damian. 5 złotych.
No
Japczan wpłacił 2500 i zagłosował na siebie i wygrał prawie wszystkie kategorie, w których był. No wiecie, no na tym polega ten konkurs. Ale to jest dobry pomysł, zobaczcie. Ludzie głosują I muszą płacić za głosy i wtedy, kurde, Nitrozyniak jest biznesmenem.
Chyba ma.
No ale to maseczka chyba...
Maseczki jak najbardziej, ale
Dobra, tak masek za 100 zł. Tak, żeby miał jak najwięcej. Nie muszą być jakieś, tylko żeby dużo było.
szukam tych tańszych malowania oczu to nie
O.
Masek za 100 zł to w tych czasach to będą 5 masek.
Agencja. 5 złotych.
<laughs> Teraz to wszystko drogie. Mnie to przeraża, jak pieniądze tracą na wartości. Dlaczego influencerzy dołączają do agencji? Bo kurwa nie potrafią myśleć, nie ogarniają i potrzebują, żeby ktoś odpisał na maile, bo oni nie potrafią odpisać na maile, nie? Tak to jest z influencerami. Dlatego wchodzą do agencji.
jest fajne.
Takie, o, i git, dobra, mamy.
Wróćmy.
Szukasz miksera?
Tam czegoś na M, na trąbkę, no maszynka.
Mikrofala, mikser, maszynka do golenia. Z takich lepszych może.
O.
Ale trąba raczej
Ja powiem wam, że te odcinki Minimajka, no okej, gdyby nie członek ekipy, no to no chodzenie po sklepach, kupowanie prezentów. Chyba trzeba już podać werdykt. MiniMajk nie jest osobą kreatywną. Ameryki podejrzewam nie odkryłem, no ale to widać, nie? Widać to jak cholera. Powinien chyba Friza całować po stopach. Nie, dzięki.
www.lolocbd.eu. 5 złotych.
Selekcjonerem reprezentacji Polski. W końcu Polska będzie najlepsza na świecie.
Patrz.
Czekać.
Prezent.
Czyli ostatecznie Kuba ma Jęgę i Jagerka.
Wam pokażę tą scenę.
Dałem tu Łukasz ma łyżki, ładowarkę samochodową i łyż.
O.
Bardzo, Kuba ja miał być to wcześniej, ale
Dzięki. Luz. Ma się kąpie, wiesz?
no to wchodzimy z kamerą.
O Jezu.
Ma pan dużego boa dusiciela czy małego? Ja daję ci prezent. Od Mikołaja
Ale to nieźle Tromba musi być wkurwiony na tego, na Minimajka, bo zobaczcie, nawet powiedziała Marcysia, że Tromba się kąpie, a on i tak wszedł. A wiecie, wcześniej to nie było wyblurowane i w odbiciu lustrzanym tutaj chyba, bo tu lustro jest, tak?
Marcello. 5 złotych.
Tak. No to było wszystko widać. No i z Tromby się trochę śmieją w internecie teraz.
Wielkie Jaja.
O!
Na literę M, bo jest pan Mateusz, to nie?
A to na litery imienia.
Tak, na literę imienia.
Tak? To moje 7 miesięcy mojego życia ostatnie to Monopol.
Monopol. Ale to jest jakiś inny, fajny. Z więzieniem, jak już będzie się na bandytę robił.
O.
Będę mógł zakuć jakiegoś śmiecia.
Maszynki do golenia.
Dobrze, używam.
Mandarynki. Świętego. Nie będę panu tam wchodził głębiej w szczegóły, ale proszę bardzo.
Widzę, że mamy tutaj spotkanie łazienkowe.
Tak. Cześć Karol, ja jestem święty.
Że co, że Japczan dzwonił, mi tu piszą na Twitche i że Tromba nie był zły. Okej. Ale to też pokazuje, że są swobodni przy sobie, nie? Że tak wbijają sobie do łazienki.
Ciekawe tam rzeczy <laughs> musiały się dziać, jak kamera jest wyłączona.
Elf i od świętego elfa masz prezent na swoją literę i literę swojego.
Na nowy rok, na nowy rok, bo już po świętach jest.
Tak, na nowy rok, na literę swojego imienia, więc kupiłem ci książkę.
Czytałem tą książkę.
Kurna!
<laughs> Czytałem ją.
Cholera jasna!
To tyle, co z tego odcinka. Uff.